Małym dzieciom się nie śpieszy. Starzy ludzie są nieporadni, gdy malutkim dzieciom wcale się nie śpieszy. Dorośli wystawiani są ceremonialnie na sprawdzenie poza repetytorium. Odbywa się obiegiem krwionośnym. Nie wiadomo gdzie i którędy duch dobijał się po szybach, przez piętra. Nikt nie wiedział, kiedy rozdzieliła się trójca. Tchnienie na pewno było po tamtej stronie okna. Maleństwo dobrze odchowane, spokojne, takie świeże, przed zniszczonymi ludźmi. Egzamin był dowolnym pokazem z książek dla dorosłych o łączeniu Bożej Trójcy na ziemi. Nie można było odgadnąć, ile było ciała i ducha, cząstki najmniejszego atomu samowystarczalnego. Nieruchome medytacje małych dzieci inspirują łączenie Trójcy życia w jego statycznej sile zbitej z książek. Ponad wszystkim niemowlę spokojnie pozwala na łączenie figury trójkąta. Nikt nie liczył czasu do pierwszego dialogu. Wszystko było nieme, a mądre. Duchy po kolei odłączały digitalne rozumy łagodnej przesady nad wiarą i myślą i duchem spokojnym w Trójcy. Dorośli od czasu do czasu zaliczają egzamin.